Nie ma jak u babci. Najlepsze kluseczki z momeczki. Z czym, Marcysia?
Z cukrem.
No właśnie, Tosia też uwielbia. Tak, o, Marcysia musi jeszcze uwiecznić tą chwilę.
Nie. Nie, bo ja muszę, bo my w Grecji bierzemy też. Do Grecji bierzemy te kluseczki, więc będzie fajnie.
O, proszę bardzo. Także kluseczki z momeczki jadą z nami do Grecji. A czy wy też macie jakieś takie ulubione danie, które babcia wam przyrządza? No, więc babcię żegnamy i dziękujemy za pyszne jedzenie. Jedziemy na odpoczynek, a babcia będzie na nas czekała i tęskniła.
Będę płakać.
<laughs> Ale Marcysia już wyższa od babci zaraz będzie. Czy już jest? No nie! Przyrosła na obozie babcie.
Ale nie staj na palcach, ona staje na palcach.
No, to pozdrawiamy.
Halo?
Pa!